Witam was bardzo serdecznie, moi byczki malinowe na C S G O Skins, gdzie dzisiaj wydamy siedem tysięcy pięćset złotych na zboostowane skrzynki, ale będziemy je otwierać pojedynczo. Robimy eksperyment społeczny, cały czas robię te bitwy, bitwy i bitwy. Dzisiaj wydamy te siedem kafli na pojedyncze skrzyneczki, nie będziemy ryzykować, zobaczymy, jak nam oddadzą, jak fajnie nam coś zwrócą, to może jakieś bitwy w tym odcinku jeszcze w-, zrobimy, ale przed tym standardowo macie w do zgarnięcia tutaj takiego skina na odcinku, żeby wziąć udział na niego należy zasubskrybować kanał, dzwoneczek, zostawić łapkę w górę, skomentować odcinek. Jeśli mnie lubicie, chcecie mnie wesprzeć, możecie tutaj w tym miejscu wpisać mój kod adiksoon przez dwa, gdzie dostajecie dwa złote dziesięć groszy oraz dziesięć procent więcej do depozytu, a dla wpłacających z moim kodem oczywiście macie konkursik dwieście złotych takiego uspa do wygrania, minimalna wpłata piętnaście złotych, oczywiście im więcej wpłacicie, tym większe szanse macie. Konkursiki dla wpłacających są tutaj praktycznie co chwilę, kończy się jeden, zakładam kolejny, więc jeśli wpłacacie, to zawsze macie coś do wygrania i dziękuję serdecznie widzowie, że mnie wspieracie. Jeśli interesuje cię szybka i bezpieczna wymiana i kupno skinów, zapraszam cię na Pirate Swap. Z kodem adiksoon dostajecie trzydzieści pięć procent bonusu do wpłaty. A my zaczynamy, zaczynamy, no miałem na trybie boost i będziemy wszystkie, y, skrzyneczki na trybie boost tutaj otwierać. Wyłączę sobie tą muzykę, nie będę z, z tym dźwiękiem i nie będę również sprzedawał wszystkich skinów, które dzisiaj wydropimy. Będziemy zostawiać w ekwipunku i końcowy rezultat zobaczycie właśnie po wydaniu siedem, siedmiu tysięcy złotych. O kurcze pieczone. Essentia Riforte. Widzę tutaj mocno, nie? Wjeżdża, jak na początek. Dobra, tutaj ten Cyber Security. Ja pierdzielę, dobra, uciekam, nie? No już mi tutaj się od pierwszej skrzynki odechciało. Ale miejmy nadzieję, że to po prostu tylko takie złudzenie. Lecimy dalej, kolejną. Może elegancik tutaj. Elegancik potrafi się elegancko zaprezentować. Ma tutaj tego Akacza Asimo, który często leci. Ma też bardzo dużo skinów. No to elegancko. To dajmy jeszcze jedną szansę, tak jak w tamtej skrzynce. Jezu drogi, Jezu drogi, co ty dajesz, ty? Ej, nie, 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 no to jest jak na razie tragedia. To jest jak na razie jakaś istna tragedia. Ja widzę, że moje szczęście w tym tygodniu to zostało już chyba maksymalnie wykorzystane przez te wszystkie bitwy, które wygraliśmy. I to tak dosłownie. Dobra, no najlepsze rozdanie, no naj... <laughs> najlepsze rozdanie, ale co z tego, jak i tak na, dalej na minus. Jedziemy, jedziemy jeszcze raz znowu na minus. Ja pierdzielę, ani razu nie oddało. Ani razu nie oddało. Jak na razie jest tragedia. Jak na razie nawet tutaj szkoda cokolwiek gadać. Może Beast boostowany tutaj coś fajnego odda. Trzy takie skrzynie, siedemset pięćdziesiąt sześć złotych. Biścik. No i nie oddaje. No i nie oddaje. Ja pierdzielę, co tu się dzieje?
Przecież ja po tym openingu to ja nie wiem, czy ja będę miał przynajmniej na stworzenie jednej konkretnej bitwy, tak szczerze powiedziawszy. Proszę, anarchii. Nie mam pytań, nie mam pytań. Nie wiem, jaką skrzynkę mam tutaj tak szczerze już otwierać. Luxury. Dead Case'a. O, ty, Dead Case'a to dawno nie otwieram tak szczerze. Zobaczmy, co on ma tutaj na trybie zboostowanym. Dead Case'ik, no pokaż. Okej, tu może, może być pierwszy zwrot chyba. No blisko, no blisko, najbliżej. Szczerze, nawet bliżej. Tu już tragedia. Istna. O, chociaż nie taka tragedia. Dobra, jednak jeszcze nie taka tragedia, ty. Ten Dead Case'ik tu jak na razie się najlepiej prezentuje. Dobra, pierwszy, pierwszy zwrot! Pierwszy wzrot! Kurwa, co ja gadam? Wzrot, jakiś wzrost. Kurde, zwrot! Język mi się plącze, ale to sami widzicie. Jakie tu są emocje. Jakie tu są emocje na tym odcinku, jakie tu są dzisiaj big winy, big winy, co ja gadam? Nie wytrzymam, ty, nie wytrzymam. Big winy tutaj są, pingwiny, kurwa, i wszystko w jednym. Pościgi, wybuchy i same najlepsze dropy, jak możecie zauważyć. Anarchy Case na samym końcu i Anarchy Case oczywiście daje dupy. Jedyna skrzynia, Dead Case zboostowana, która się dzisiaj popisała. Reszta? Reszta, no to sami ocencie. trzy tysiące, no cztery tysiące nam zostało z tego wszystkiego tak naprawdę. No i tak jak powiedziałem, jak będziemy na minus, to będzie trzeba się odkuwać na bitwach. Wczoraj bitwy nic nie dały, może dzisiaj to też dam na trybie zboostowanym. Też dam na trybie zboostowanym tu skrzyneczki, no zobaczymy. Dobra, pierwsza bitwa rozgrzewkowa, dodaję tutaj dzisiaj z botami. Dzisiaj się walimy z botami. Lecimy, dzisiaj widzowie też idę na wesele. Więc odcinek nagrywam, może dlatego właśnie się tak jąkam, bo odcinek nagrywam z same... O kurcze! Bo odcinek nagrywam z samego rana, jest dziewiąta godzina, ja o takiej, o takiej godzinie ostatni raz chyba się kiedy obudziłem to pół roku temu. I nagrywałem odcinek, chyba albo nawet później. Także dzisiaj jest nie dość, że święto, duże wygrane, to jeszcze tutaj widzę, że jest gruba bitwa. Jest gruba bitwa, no, którą wygrywamy i to tak konkretnie. I oby to już poszło do, do samego końca. Oj, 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 trafia kosę za prawie tysiaka. No i robi się niebezpiecznie. Robi się tu niebezpiecznie. Powinniśmy to raczej wygrać, tylko fajnie jeszcze jakby tu coś jeszcze dopchało do nas, do puli, żeby coś jeszcze sypło.
I sypie, i sypło jeszcze, dobra, dobra, dobra. Bitwa, no przynajmniej nadzieja w bitwach, nie? Dzisiaj, pięć tysięcy, jest dobrze. Jest dobrze, wracamy, miejmy nadzieję. Miejmy taką przynajmniej nadzieję, że wracamy. Dobra, Baseniara, ona nam oddała. Anarchii tak średnio. To te dwie skrzynki może sobie już dzisiaj odpuśćmy. Może jakieś royalki cztery. Elegant dzisiaj dał dupy. Zdecydowanie. Eleganta trzeba tu jeszcze dać. No i kurczę, boję się ryzykować dalej, ale dobra, weźmy jeszcze coś takiego. No to ta bitwa jak już będzie wygrana, to już myślę, widzowie, że będzie fajna odkutka i może jeszcze coś pojedynczo sobie trzaśniemy. Trzymajcie kciuki. Isamu. Aż się napiję, czekajcie, dupnę se monsterka. O! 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 Ostatnio czytałem komentarz, że strasznie skrze skrzeczę, jak przegrywam. <laughs> No i kurczę, pieczone troszeczkę mi się smutno zrobiło. No ale co zrobić, no to no ta, taki mam głos, nie? Taki mam głos. Nie będę tutaj się cieszył, jak będę przegrywał, ale jak będę dzisiaj wygrywał, bo dzisiaj widzę tu... O proszę, elegancik, sto... Co? Nie no, dostał uspa za prawie trzysta złotych. O, teraz ja dostałem. Jest, jest, dobrze. Elegant nie popisał się pojedynczo, ale w bitwie widzę trzyma fason. Kurczę, to jeszcze nie jest wygrana, bo tu trzy Luxury na samym końcu są. Luxury, o Boże. Dobra, myślałem, że to akaczyk Redline za pięćset złotych, bo tu dosyć często leci ten akaczyk właśnie Redline za pięćset złotych. Całe szczęście za osiemdziesiąt tylko. No i teraz Luxury. Skrzynka, która albo dużo zmieni, albo nic nie zmieni, bo ona ostatnio ma jakieś chyba załamanie nerwowe i strasznie do dupy skiny daje. No i dla mnie tutaj, no dosłownie, co, co to dla mnie leci? pięćdziesiąt złotych skiny. No i na sam koniec może jeszcze coś. Dobra, na sam koniec zrehabilitowała się. sześć tysięcy sześćset pięćdziesiąt siedem złotych. siedem tysięcy siedemset. Ja pierdzielę, jaki comeback dzisiaj na odcinku, ale nie wiem, czy chcę pojedynczo otwierać tak szczerze. Nie wiem, czy chcę pojedynczo. Czekajcie, która skrzynka tak najgorzej dała? Ta. Ta to była tragedia. Pustujmy ją jeszcze raz. Essentia Reforged. No i mamy. No i mamy to. Chociaż ten stan to jest straszny. Ale ładnie, ale ładnie. No dobrze, że wróciliśmy. osiem kafli dobite. I Szeliga tu widzę się wali. Szeli, Szeliga się wali. Wczoraj miał sparring z nami przed Narodowym. A dzisiaj... A dzisiaj, a dzisiaj, a dzisiaj jeszcze bym coś tu... Jeszcze jedna bitwa, tylko teraz już underdoga wpierdzielam.
Underdog, underdog. Dobra, ostatnia bitwa. Underdog, dwanaście skrzyń. Utwórz bitwę i poczekam, może Szeliga do nas dobije, bo widzę, że tam się wali. Więc jest duże prawdopodobieństwo. <laughs> Dobra, no to bitwa. Bitwa za cztery tysiące na Szeliego działa jak płachta na byka, nie? On musi, on musi dobić. Dobra, no i mamy, mamy bitwę też dzisiaj z Szeligą. Zobaczymy, jak pójdzie. Na początku jest ta skrzynia eventowa niezboostowana. Widzę, że tutaj lecą skiny konkretne. Oj, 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 oj. I pięć. Ale dobra, on dostał za sześćset! Uratowani, uratowani. Elegancko, elegancko przegrywamy to, elegancko. Jeszcze troszeczkę jakby tutaj coś nam sypło. Kurczę, emeczka nam wyleciała za trzysta złotych. Dawaj basenik, dawaj, dawaj, jest dobrze. Jest to... Nie, nie jest dobrze, ja tysiąc trzysta dostałem. Ej, dobra, ale tu będzie fajna pula. Tu będzie fajna pula, tu trzeba to wygrać. Pięć skrzyneczek. Dobra. Dobra, elegancko. Cztery jeszcze. Glancuś, cycuś, glancuś, cycuś, glancuś, dobrze. Trzy, Boże, co ta skrzynia sypie? Ale dobrze, że mi nic nie daje przynajmniej. Mu też nic nie daje. Dobra, dała mu teraz. Kiele... Pięknie, no po prostu pięknie. Nie, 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 nie. Nie! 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 Nie. Właśnie zacząłem skrzeczeć. Nie, no tak nie da się pracować w takich warunkach. No nie da się pracować w takich warunkach, no. Pracować, widzowie. Jak ja mam kurwa nie skrzeczeć? Dobra. Teraz będziecie w szoku. Jadymy. Niech on tu wbije, niech on tu wbije. I samu dodam i poczekamy chwilę. <laughs> No oczywiście. Oczywiście, kto tutaj dobił. No dobra, tylko musimy tą bitwę jeszcze wygrać. Więc to jest, to jest, to jest bardzo ciężkie. To jest bardzo ciężkie. Jest, Shelly tu dominuje, Shelly dominuje, Emeczka pierwsza. Isamu, poproszę coś dla Isamu jeszcze. Ja tutaj ładnie trafiam same gówniane skiny. Jak na razie, bo znając tutaj moje szczęście, to oczywiście zaraz w ostatniej skrzyneczce poleci mi skin za tysiąc złotych i oczywiście ją przegram, tak jak w tamtej. Ale może, no może jest teraz nadzieja, bo faktycznie tutaj tylko Isamu musi jeszcze coś konkretnego trafić. No i właśnie, no i właśnie, no i właśnie, no i właśnie! Jestem pierdzielony jasnowidz Adiksoon.
I to by było na tyle. I gdybym dzisiaj tego pierdzielonego trybu underdog nie wpierdolił, to bym wszystkie bitwy wygrał. Przepraszam widzowie za wyrażenie, ale taka jest prawda. Gdyby nie ten tryb underdog, który mnie tu skusił. Wszystkie bitwy bym wygrał. Od góry do dołu. Pamiętajcie widzowie, kod adiksoon. Dziękuję ślicznie widzowie za oglądaliście, kocham was. Ara.